Witajcie kochani, witam Was serdecznie na kanale Tarot i Oracle. Ja nazywam się Lilly, a dzisiaj kochani, jak widzicie, mam do zaprezentowania Wam przepiękne karty wydawnictwa Lo Scarabeo we Włoszech. Karty pozłacane na bazie Tarota Waite'a. Jedne jaśniejsze, drugie troszkę ciemniejsze, dla każdego coś dobrego do wyboru, co kto lubi. Zobaczcie, pudełeczka są trochę podobne. Te jaśniejsze karty, ja Wam tu pokażę, żebyście cały czas kojarzyli, jakie pudełko, jakie tyły, jakie karty. Golden Art Nouveau Tarot. I tu zobaczmy szybciutko. E, tak, Lo Scarabeo, jak, jak widzicie. Mhm. E, autorką jest Giulia F. Massaglia. siedemdziesiąt osiem kart z instrukcją. Tak, pokażę Wam naokoło. Dobrze, teraz położymy z tej strony. I drugie karty Golden Universal Tarot, te, te mają ciemniejsze boczki, od razu mówię, i tyły. E, też Lo Scarabeo, mhm, siedemdziesiąt osiem też kart. Roberto de Angelis jest e, autorem. Mhm, tak. Jak widzicie, z dwóch stron mają e, różne obrazki. To też jest ważne, bo pamiętam, jak mi to mieszało w głowie, nie wiedziałam, czy to są dwa różne taroty, prawda? Ale to jest jeden, tylko właśnie w ten sposób mają różne e, zdjęcia z dwóch stron. Okej, e, tyle tytułem pudełeczka. Pudełeczko jest w obydwu, jak widzicie, tekturka, więc tutaj um, nic specjalnego, ale też do przechowywania jest nie najgorsze, ale już to widać na nim. Zobaczcie te złocenia, mam nadzieję, że to, to widać tu, że Wam się to mieni. Ok. Odłóżmy, czyli ten mamy ten pierwszy, może Wam tyły pokażę, żebyście zobaczyli, jakie tu są tyły. Proszę bardzo. Bardzo mnie urzekły te tyły. Pamiętam, jak zobaczyłam u jednej z osób, które robią czytanka na, w internecie, zobaczyłam te tyły i mówię, och, muszę je mieć. Takie drzewo życia mi się tu skojarzyło, tu księżyc, prawda, we wszystkich fazach właściwie przepięknie. I drugie karty, pozłacane też na bazie Ridera Waite'a. Już widzicie, że są dużo ciemniejsze. Wam tak szybciutko, o, tu mamy pierwszą. Tak. Mhm. Jeżeli chodzi o wielkość ich, to jest standardowa wielkość siedem na dwanaście centymetrów. Oczywiście możemy sobie tutaj zmierzyć, żeby zobaczyć to dokładnie. No niecałe siedem, to jest tak sześć i pół powiedziałabym, na dwanaście. Mhm. I te drugie pewnie będzie to samo. Tak, sześć i pół na dwanaście, czyli taki standard chyba najwygodniejszy, słuchajcie, do użytku, do tasowania. Ja Wam tu może będę odwracać, żebyście pamiętali, że te pudełka są różne z dwóch stron.
Ok, i chciałabym Wam zademonstrować te karty, karta po karcie oczywiście, e, tak jak zawsze. I pod koniec sobie zrobimy jeszcze ocenę jakość a trwałość i prace plastyczne, prawda? Ogólne odczucie, jakie mam z pracy z tymi kartami. Ok, zobaczmy sobie po kolei, wezmę je na chwilkę i już Wam pokazuję karta po karcie. Mhm. Tak. Jak widzicie, kochani, te karty Golden Universal Tarot, jakby te, ta, te prace plastyczne, one są bliższe typowemu Riderowi Smithowi, natomiast tutaj Golden Art Nouveau takie są zmiękczone te prace, troszkę delikatniejsze, dużo jest tego tutaj złocenia. Mam nadzieję, że Wy to widzicie, kochani, może to troszkę jeszcze przesunę nam. E, tak, ja Wam tak pokażę, bo tam gdzieś mam światełka, zobaczycie tutaj może teraz, jak to nam się błyszczy. Wszystkie te, na przykład tu widzicie te, to tło, czy, czy kielichy, czy później miecze, czy pentakle, to wszystko pięknie jest pozłacane. Oj, czekajcie, bo... Okej, tak. Okej, to idźmy sobie po kolei. Będę Wam tutaj obie prezentować. Jak widzicie, tu są białe rameczki, tu są czarne rameczki. Wiecie, ja, ja na początku tak sobie pomyślałam, że mogę um, na przykład to, co idzie dobrego, a tutaj to, co ostrzeżenia jakieś, prawda, e, w ten sposób pracować. Drugi pomysł miałam to do pracy ze światłem, prawda, ze świetlistymi e, jakimiś e, opcjami, pomysłami, a tutaj praca z cieniem, prawda, i też się to fajnie bardzo nam, e, mi tutaj sprawdzało na czytankach także. Oczywiście można cały czas stosować tak, jak się czuje. Jak widzicie, te właśnie Golden Art Nouveau, one są takie trochę romantyczne, one są takie bardziej e, delikatne, te są bardziej takie ostre. E, powiedziałabym, że tutaj jakby pierwiastek męski z tych kart bije, a tutaj bardziej pierwiastek żeński, więc też można by w ten sposób pracować, prawda, z nimi. Okej. Tak, przypomnę Wam tu tyły. Tu są przepiękne ażurowe tyły, tu są takie ziemskie bardziej. Mhm. Natomiast te złocenia widać na każdej karcie. Mam nadzieję, że to widzicie, jak Wam tak tutaj troszkę... Ale przepięknie to widać, kochani. Przy takiej codziennej pracy naprawdę widać i Przepięknie to złoto pracuje, odbija się, mm, cudnie. To jest naprawdę, ja uwielbiam. E, wszystko, co się tak świeci na kartach, co błyszczy, to zdecydowanie dla mnie to jest ogromny plus. Muszę przyznać, że e, od samego początku ja jako kobieta uwielbiam te Golden Art Nouveau Tarot bardziej niż Golden Universal Tarot i częściej używałam właśnie tych. Um, może właśnie dlatego, że one są delikatniejsze, takie bardziej subtelne, bardziej kobiece bym powiedziała, a te są takie bardziej surowe, męskie. Ale to też zależy od kobiety, zależy od mężczyzny, prawda? Tego też się tak nie da tutaj generalizować, bo każdy ma inne swoje potrzeby. Mhm. Jak potrzebujesz dłużej przyjrzeć się karcie, oczywiście zatrzymaj sobie na chwilkę i przyglądnij się dłużej. Zamysł każdej karty jest taki sam, tu się to pod tym względem nic te karty nie różnią. Podoba mi się to na tych Golden Art Nouveau, że bardzo dużo z nich jest jakby bliżej. Zobaczcie, na przykład tutaj, prawda, te, te postacie, te figury są większe, tutaj jakby są troszeczkę bardziej w oddaleniu, więc tego tła też wtedy jest więcej, ale też przepięknie to wygląda, bo to tło bardzo często jest zrobione w taki sposób, jak tu jest pokazane na pudełku, czyli ta, z takimi kropeczkami. E, też piękna praca pod tym względem. Mhm. Tak. Jak widzicie, czasem e, ten jakby kierunek też tych figur, w które się zwracają, też jest czasem inny, ale jakby baza cały czas jest ta sama, prawda? Mhm. Tak, mamy dziesiątkę. Co jedynie, kochani, uderzyło mnie tutaj w tych kartach jednych i drugich, to tu, jak zwrócicie uwagę, nie jest napisane, gdzie jest paź, gdzie rycerz. Trzeba znać już troszkę kartę. Rycerze oczywiście zawsze są na koniach, więc to warto zapamiętać. Natomiast też warto zapamiętać ten e, symbol, który jest tu u góry. No tu jest troszkę mylący, dlatego że no, taki jakby taką ochronę na głowę ma zazwyczaj rycerz, prawda? O, na przykład tu na tej następnej karcie, to on tu ma na głowie, ale tutaj rycerze mają e, tutaj ten, e, ten symbol jako koń. Więc na początku gdzieś miałam takie lekkie zastanowienie, co to za karta, aha, ale to było zawsze sekunda, dwie i już wiedziałam. Natomiast jeśli chodzi o e, dworskie, no dosyć łatwo jest zazwyczaj odczytać, czy to jest królowa, czy król. Chociaż tu powiem Wam, że też na początku mi się myliło. E, musiałam sprawdzać, czy to jest król, czy królowa. Widzicie te twarze? No tu widać, że królowa, ale tu nie do końca widać, że to jest mężczyzna. E, tak, jeżeli tu chodzi w tych drugich kartach Królowa jasne, bo z kotem. Król też jest oczywisty, prawda? Tutaj nie ma żadnych wątpliwości. Mhm. Jak widzicie, znowu to samo, czyli to jakby jest w głąb bardziej, prawda? A tutaj jest wcześniej tu jakby bliżej, jakby zbliżenie było większe na tych Golden Art Nouveau, co ja lubię na przykład. Ja bardzo lubię to, że one właśnie tak są zbliżone i ta ramka też tu jest bardzo piękna. Tu jest prostsza rameczka, acz te złocenia też wnoszą piękną taką subtelność i taką, takie poczucie, jakby, żeby, że te karty są takie ekskluzywne, prawda? Oczywiście one nie są jakieś, kochani, bardzo drogie, to sobie nie myślcie, nie, nie. Ja myślę, że śmiało w okolicach siedemdziesięciu paru, osiemdziesięciu złotych kupicie jedne i drugie, także no, tak mi się wydaje. Jak znajdę gdzieś e, te karty, linki do zakupu, to ja Wam tu wstawię. E, ja korzystam, słuchajcie, ze sklepu Czary Mary, gdzie są świetne pro-, promocje, e, obniżki, tania książka, także, mm, także sklep osiem kropka com, gdzie jeszcze tutaj, słuchajcie, wynegocjowałam dla Was, kochani, wszystkich pięć procent obniżki na cały asortyment. Trzeba się zarejestrować po prostu na stronie i wpisać kod Lilly dwa tysiące dwadzieścia dwa. Ten kod będzie poniżej, także dla każdego z Was dostępny, kochani. Tak. Mhm. Jeżeli znajdę jakieś, yy, znajdę te karty gdzieś, w którymś z tych sklepów, bo, bo są po prostu uzupełniane cały czas te magazyny, więc stany magazynowe, więc mogę śmiało Wam wstawić. To na pewno linki Wam tutaj umieszczę pod tym materiałem. Umieszczę Wam też tu pod tym materiałem linki do pozostałych e, wideo, recenzji i porównań właśnie mm, kart Ridera Waite'a, bo, bo jest już ich więcej na kanale, pewnie <laughs> będzie jeszcze więcej, bo są dosyć popularne, klasyczne i wiele osób mnie pyta, prosi właśnie, żeby, żeby nagrać tego rodzaju porównania. Tak. No w, w, tych, w tym, słuchajcie, tu porównaniu zdecydowanie dla mnie Golden Art Nouveau wygrywa. Ciekawa jestem, jak Wy tutaj postrzegacie te karty, jak Wy to rozróżniacie, które bardziej Wam się podobają. Jak macie ochotę, to piszcie w komentarzach, ja bardzo chętnie poczytam. Mhm. Więc tak, jeżeli chodzi, może sobie tu zróbmy, kochani, jak już doszliśmy prawie do końca, jakość a trwałość, więc tak, te są bardzo elastyczne, niesamowicie elastyczne, bardzo fajnie się je tasuje na tysiąc możliwych sposobów, wygodnie niesamowicie, natomiast No nie, nie wiem, jakby to było ciągle z nich korzystać, no podejrzewam, że trochę są jednak słabszej jakości pod tym względem, ale to też jakość, a, a cena, a jakość tutaj, prawda? To jest akurat e, całkiem nieźle to wychodzi, ale jednak siedem tutaj, słuchajcie, i tu jest ta sama sytuacja, jest to dużo większe niż niektóre, więc także siedem, e, więc tu idą głowa w głowę, łeb w łeb, siedem na siedem możliwych punkcików. siedem na dziesięć, przepraszam, widzicie, zapatrzyłam się tu i głupoty opowiadam. siedem na dziesięć, oby, obie talie, jakość, a trwałość, e, tak, w użytkowaniu oczywiście. siedem na dziesięć. Natomiast jeżeli chodzi o prace plastyczne, e, te prace tutaj, mimo że to jest Rider-Waite, słuchajcie, i e, bo można by powiedzieć klasyka, ale jednak jest on tak pięknie zrobiony, że ja zdecydowanie daję osiem, mm, nawet osiem i pół, nawet dziewięć, dziewięć dam, kochani, dam dziewięć na dziesięć, dlatego że podoba mi się to, co z tego Ridera Waite'a tutaj e, po prostu ci autorzy zrobili. Bardzo mi się podoba, prawda? Nie jest to powielone, tylko jest to trochę zmienione. dziewięć na dziesięć punkcików. Natomiast tutaj te czarne um, rameczki, one w moim postrzeganiu ujmują trochę, więc kochani, no takie naciągane siedem daję, ale no tak, siedem, siedem, siedem na dziesięć, a tutaj damy dziewięć na dziesięć i to czuję, że jest jak najbardziej w zgodzie z moim wnętrzem i z moim postrzeganiem tych dwóch talii. E, tak, okej, kochani, czyli pokażę Wam jeszcze z drugiej strony, żebyście sobie mogli zapamiętać, utrwalić, które tyły, które karty. Mhm. Tak, jeżeli ja bym miała teraz dzisiaj się decydować i e, wybrać któreś z nich, kochani, jedne z tych dwóch, e, no to bez mrugnięcia okiem wybieram e, Golden Art Nouveau Tarot. Natomiast te też mają swój urok, e, może Wam znowu odwrócę, proszę bardzo, też mają swój urok, też mają e, swoją fajną energię. Wszystko zależy, kto co lubi i jaką kolorystykę preferujesz. Tyle, kochani, jeżeli macie ochotę na inne materiały jeszcze porównawcze, czy e, któreś e, zobaczyć e, indywidualnie w recenzjach, piszcie. Ja bardzo chętnie e, będę wstawiać kolejne materiały. Pozdrawiam Was, kochani, serdecznie. Pa, pa!